Witam Was, dzisiaj w końcu zapraszam na rozpakowanie Huawei P10. Jeśli chodzi o samo opakowanie, wygląda ono klasycznie, jak to na Huawei przystało, jest utrzymane w białych barwach, mamy również pod światło widoczną taką fajną teksturę naniesioną na to opakowanie. Z przodu mamy nazwę urządzenia, mamy również logo producenta, a także również mamy informację o tym, że mamy tutaj dwa obiektywy sygnowane logiem Leiki, podobnie jak to było przy okazji Huawei P9. Tutaj z tej strony mamy logo Huawei Design, po tej stronie również mamy logo Huawei Design. Jeśli chodzi o tylną część opakowania, tutaj tak naprawdę żadnych informacji na temat specyfikacji nie znajdujemy, natomiast znajdujemy na pewno oznaczenie tego urządzenia. Jest to oznaczenie VTR729 i oznacza to to, że jest to wersja z 4 GB pamięci RAM. Pojemność, jeśli chodzi o pamięć, jest to 64 GB, a także jest to smartfon Dual SIM. Zabieramy się już za samo rozpakowanie i tutaj generalnie opakowanie jest wykonane w taki sposób, że naprawdę otwiera się dość spektakularnie, ponieważ nie podnosimy do góry żadnego wieka, nic tutaj nie wysuwamy, tylko otwieramy opakowanie w ten sposób na prawą, a także lewą stronę. Pierwsze, co nam się ukazuje, jest to na pewno sama P10 i chyba z tego, co widzę, trafiła do mnie na szczęście w moim ulubionym kolorze i w tym, który według mnie jest najładniejszy, czyli w kolorze Dazzling Blue, czyli w kolorze niebieskim, co widać tutaj, jeśli chodzi o tylną część tego smartfona. Zaraz oczywiście przejdziemy sobie do P10, natomiast zobaczmy, co jeszcze dostajemy tutaj w zestawie. Urządzenie było umieszczone w tego typu kartonowej wytłoczce. Pod spodem znajdujemy tego typu książeczkę, można powiedzieć, i tutaj powinniśmy znaleźć na pewno szpikulec do wyciągania tacki na kartę SIM, a także powinniśmy dostać różne instrukcje, a także papierki. I z tego, co widzę, dostajemy również tutaj dość fajną rzecz, ponieważ w zestawie jeszcze do tego urządzenia jest dodany pokrowiec, tego typu plastikowy case, który sobie nakładamy na tylną część naszego urządzenia. Z tego, co widzę, on tutaj od spodu jest wykonany w takiej formie matowej, tak więc według mnie na pewno jest to dość fajny dodatek. Książeczkę odkładamy na bok i możemy przejść do dalszej części opakowania i tutaj znajdujemy już resztę akcesoriów. I tak, zaczynam od pierwszej rzeczy, którą tutaj wyciągnę. Pierwszą rzeczą jest na pewno kabel. Jest to kabelek na złącze USB typu C. Z tego, co widzę, jest on troszeczkę grubszy niż te kabelki, które zazwyczaj Huawei nam daje, ale z tego, co widzę po złączu, które jest tutaj w takiej formie zielonej wykonane, jeśli chodzi o kolor, podejrzewam, że jest to kabelek specjalny po prostu do szybkiego ładowania od Huawei, tak więc dość fajna sprawa. Ogólnie rzecz ujmując, zwykły biały kabel.
Kolejna rzecz, jaką dostajemy w zestawie, są to słuchawki. Słuchaweczki już, jeśli chodzi o kwestię wyglądu, identyczne jak to przystało na Huawei, bardzo podobne do reszty urządzeń, z którymi dostajemy również tego typu słuchaweczki. I ostatnią rzeczą, którą dostajemy w zestawie, będzie na pewno ładowarka sieciowa, tylko muszę się do niej tutaj dostać. I tak, mamy tutaj oczywiście naklejki odnośnie e-maila i mamy w końcu, dostaliśmy się do ładowarki. Ładowarka, jeśli chodzi o swój rozmiar, troszeczkę duża, ale to za sprawą tego, że wspiera ona technologię szybkiego ładowania od Huawei, tak więc tak ona wygląda na pierwszy rzut oka. Generalnie dość duża, natomiast zobaczymy oczywiście, jak szybko urządzenie będzie się ładować poprzez tą ładowarkę. Przechodzimy do P10. Urządzenie jest zawinięte w tego typu folię, natomiast podejrzewam, że raczej nie jest to smartfon fabrycznie nowy. Mam tutaj informację o tym oczywiście, że mamy dwa obiektywy sygnowane przez logo Leici. Mamy również informację o trybie portretowym, który na pewno sprawdzę. Mamy także informację o tym, że urządzenie wspiera technologię szybkiego ładowania od Huawei, czyli Huawei Supercharge i w zestawie, tak jak pokazywałem, dostajemy tego typu ładowarkę. Mamy również informację na temat nakładki systemowej, czyli Emotion UI w wersji 5.1, która według zapewnienia na tej folii powinna działać dość płynnie. Tak więc wysuwamy urządzenie z folii. Generalnie co możecie zauważyć już na pierwszy rzut oka, to to, że nie ma tutaj powłoki oleofobowej, tak więc już czuję na pewno, że palec z takim pewnym oporem się ślizga po tym ekranie, no i oczywiście te zabrudzenia, smugi będzie tutaj dość ciężko usunąć. Oczywiście urządzenie na pierwszy taki kontakt możemy spróbować uruchomić, jest naładowane, tak więc tutaj mamy już logo Huawei. Odnośnie podstawowych faktów na temat P10 mamy tutaj ekran 5,1 cala, rozdzielczość Full HD. Mamy również, tak jak wspominałem, 4 GB pamięci RAM, procesor jest to HiSilicon Kirin 960. Mamy także baterię 3200 mAh. Co mnie bardzo cieszy, to na pewno to, w jakim kolorze ten smartfon trafił do mnie, ponieważ przyznaję szczerze, że w tym kolorze, czyli w kolorze Dazzling Blue, P10 podoba mi się naprawdę bardzo, jeśli chodzi oczywiście o swój wygląd. Mamy również taki charakterystyczny tutaj, taką charakterystyczną powłokę z tyłu, która wydaje tego typu dźwięk, tak więc zobaczymy, jak to będzie się sprawować, chociaż już widzę po egzemplarzu testowym, że jakieś tutaj drobne zarysowania niestety powstały. I tak, urządzenie nam już wystartowało, tak więc możemy przystąpić do wstępnej konfiguracji. Pierwsze, co musimy wybrać, to na pewno poszukać języka polskiego, tak więc szukamy języka polskiego. Tutaj mamy język polski, klikamy sobie dalej. Informacja o włożeniu karty SIM, natomiast ja na razie oczywiście karty tutaj nie włożyłem. Regulamin usługi, tutaj musimy się na to zgodzić.
I tak, informacje na temat uprawnień, również tutaj musimy się na to zgodzić, abyśmy mogli korzystać z naszego smartfona. Połączenie z siecią Wi-Fi to mogę na razie pominąć. Mamy również usługi Google'a, w tym wypadku na to wyrażę zgodę. Mam również informację o tym, że możemy sobie przywrócić kopię zapasową na nasze urządzenie, możemy także skonfigurować jako nowe. Ja wybiorę, aby skonfigurować jako nowe. Ustaw jako nowy zrobimy sobie. Tak, możemy sobie od razu skonfigurować odcisk palca. Tutaj w wypadku P10 odcisk palca został, skaner linii papilarnych został przeniesiony na przednią część tego urządzenia. Najpierw musimy sobie ustawić tutaj kod PIN, oczywiście standardowo najprostszy, czyli 1, 2, 3, 4. I tak, musimy w tym wypadku zarejestrować nasz odcisk palca. Możecie zwrócić uwagę, że jeśli chodzi o ten interfejs konfiguracji, naprawdę on wygląda bardzo, bardzo ładnie i też ta konfiguracja skanera linii papilarnych jest naprawdę dość szybka i bezproblemowa. Już możecie zauważyć, że mój odcisk palca został wczytany. Po wczytaniu odcisku palca zostałem przeniesiony już do nakładki systemowej od Huawei. Generalnie jeśli chodzi o wygląd, tutaj raczej nie ma jakichś większych różnic w stosunku do tego, co było przy okazji niedawno testowanego P9 Lite 2017. Możemy sobie przejść do ustawień systemowych, zobaczymy, jaką wersję systemu tutaj mamy. Mamy wersję Androida 7.0, mamy również nakładkę Emotion UI w wersji 5.1. Możemy także przejść sobie szybko do aparatu. Generalnie aparatu, jakości fotek i możliwości oczywiście software'u, jeśli chodzi o fotki w wypadku P10 jestem naprawdę bardzo ciekaw i na pewno na tym się dość mocno skupię, jeśli chodzi o moje testy. Generalnie rzecz ujmując, cieszę się, że w końcu P10 trafiła do mnie na testy i to trafiła w kolorze moim ulubionym, w którym najbardziej mi się podoba, czyli oczywiście w kolorze niebieskim. Jeśli chodzi o to rozpakowanie, to jest na tyle. Aktualną cenę tego smartfona możecie sprawdzić w opisie. Natomiast ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was, na razie.